Witam bardzo serdecznie i zapraszam dzisiaj do obejrzenia mojego drugiego zamówienia z katalogu czternastego. Paczki jeszcze nie otwierałam, więc myślę, że możemy ją wspólnie otworzyć. Chwila ekscytacji. No i otwieramy paczkę. Rachunek, katalogi, katalog następny, czyli katalog już piętnasty. Możemy zobaczyć, co znajduje się tutaj. Więc tak, katalog, nowy katalog, tak. Na pewno zrobię Wam przegląd tego katalogu. Więc tak, później gazetka, wy, nie, to jest gazetka, y, dwie mi się skleiły, to jest gazetka y, oferta dodatkowa. Tutaj są wyprzedaże różnego rodzaju, które będą w następnym katalogu. Gazetka Business and Beauty. No i te najważniejsze, najlepsze oferty. No i katalog nowy, katalog Norchen. Tak on wygląda. Pokażę za chwilę, tylko najpierw może zobaczymy moje zamówienie, dobrze? I tak chyba troszeczkę przesunę, żeby było mi wygodniej. I tak, w moim zamówieniu znalazło się kilka rzeczy, mianowicie tonik z pomarańczą, rozświetlający skórę. On chyba był niedrogi, w cenie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Poza tym, jeśli się brało tonik, to taka gąbeczka była gratis. Poza tym, co jeszcze mam? Mam Giordani Gold Essence, spray perfumowany. Mam jeszcze pomadkę. Pomadka taka matowa, The One. I wybrałam kolor różowy.
Może nawet przeczytam numer, jeśli go znajdę. czterdzieści jeden osiemset jeden. I możemy zobaczyć tę pomadkę. Jak Wam się podoba ten kolor? Mam taką czerwoną, brązowo, beżową i one są bardzo dobre. Na pięć godzin spokojnie pokrywają, wystarczają. Wystarcza jedno pomalowanie, pod warunkiem, że się nie je nic. Jeśli coś tam będziemy jedli, to ona dosyć brzydko wtedy wygląda na ustach. Trzeba ją wytrzeć, ponieważ pozostałości zostają, część jest zjedzona i to nie wygląda ładnie i estetycznie. Ale jeśli nie jemy, to ona spokojnie, bardzo, na bardzo długo wystarcza. pięć godzin pięknie pokrywa usta, także polecam tę pomadkę. Jestem z niej zadowolona. Co jeszcze? Zamówiłam, w moim zamówieniu znalazł się krem, bo jeśli się brało coś tam z określonych stron, już Wam pokazuję, to jest ten krem. Jeśli brało się jakiś produkt ze stron sto dwadzieścia dwa sto czterdzieści siedem, to wówczas ten krem Eclat Femme, perfumowany krem dwieście pięćdziesiąt mililitrów, można było zakupić w cenie, w cenie dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja go wzięłam dla klientki, aczkolwiek nie wiem, czy ona go będzie chciała na pewno, ponieważ ja chciałam, ona zamówiła u mnie, zamawiała u mnie krem do, do tego sprayu Giordani Gold Essenza, ale go w, tej, w, te, w tym momencie, gdy zamawiałam, nie było. No więc nie wiem, nie wiem, czy będzie chciała ten krem w zamian. Jeśli nie, no to sobie go zostawię i będę, będę musiała złożyć jeszcze jedno zamówienie, żeby ona mogła ten krem mm, otrzymać. Poza tym w moim zamówieniu yy, znalazły się jeszcze yy, dwa, yy, dwa takie, znaczy dwie yy, sztuki biżuterii, właściwie to trzy, bo jedne to są kolczyki. Żeby było mi wygodniej, to chyba jednak to pudło zestawię. Słuchajcie, i Wam pokażę. Mam nadzieję, że będę, będzie to wyglądało dosyć estetycznie i będziecie widzieli dobrze. No może i że nic nie uczynię z tym, że tak, to jest tak zapakowane. I tak, to jest zamówienie dla klientki, ale i tak muszę sprawdzić, czy wszystko jest w porządku, zanim jej, jej zaniosę. Więc myślę, że spokojnie mogę otworzyć. Nawet powinnam chyba.
O, to są kolczyki. Zobaczcie. Jeden, drugi. To są kolczyki. Tak. I do tego w drugim pudełeczku będzie wisiorek. Też go Wam pokażę. To jest ostatni, ostatni moment, żeby zamawiać z tego starego jeszcze katalogu, ponieważ już tych, y, ta biżuteria się zmienia. Zaraz Wam też pokażę y, Norchen nowy katalog. To zobaczycie, jakie są propozycje. Będzie można składać z tego nowego katalogu. No ja myślę, że to jest ładne, bardzo ładne. Wybór całkiem y, sympatyczny. I teraz, co jeszcze miałam w tym zamówieniu? Może to odsuniemy. O tak pokażę. No i słuchajcie, w moim zamówieniu znalazła się jeszcze woda toaletowa Eclat Femme Weekend. Ta woda toaletowa została kupiona w promocji, ponieważ w tym dniu to był produkt, który można było kupić w cenie. W tym dniu, w którym składałam, to był produkt, który można było kupić w cenie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest brzoskwinia prowansalska, biała frezja i piżmo, zapach niewymuszonego wyrafinowania. I, i, i to jest taki zapach paryskiego luksusu i paryskiego szyku. Wszystkie te zapachy z serii Eclat to właśnie jest ten, to są te zapachy y, związane z, z Paryżem, z elegancją, więc to też y, znalazło się w moim zamówieniu. No i żeby nie płacić za zamówienie, to wzięłam taką wybielającą pastę do zębów, która, to jest jeszcze to stare opakowanie, bardzo lubiłam zawsze tę pastę, więc skorzystałam z tej oferty. I jeszcze skorzystałam z takiej oferty, oferty wyprzedażowej i kupiłam Wodę toaletową Lucia. I to jest całe moje zamówienie. Teraz jeszcze Wam pokażę katalog. Nowy katalog Norchen. Wygląda on w ten sposób i zobaczcie, ile tutaj jest nowych ofert. Mhm. Tutaj mamy taką broszkę. Mosiądz, szkło, naturalny kwarc. Kwarc i polerowane jest ono różowym złotem. Wymiary cztery na dwa centymetry. Podobne do broszki są tutaj pierścionek, kolczyki, bransoletka, wisiorek, zegarek. I ten zegarek jest polerowany różowym złotem i ozdobiony lśniącymi kryształkami. Projekt zacierający granicę między zegarkiem a bransoletką. Później leśne skarby i tutaj mamy tygrysie oko. No, chyba te są jeszcze ładniejsze niż poprzednie. Muszę Wam powiedzieć, że mi się bardzo podobają. Mrożone jagody. To jest taki pierścionek, trzy pierścionki, które mogą być jednym pierścionkiem, jeśli je ze sobą połączymy. I tutaj jest przede wszystkim granat, ten czerwony, tak? A reszta to chyba szkiełko. Mhm. Później roziskrzony śnieg. I tu mamy biały, biały topaz. Dalej mamy czarny spi, spinel chyba. Nawet nie słyszałam, słuchajcie, o takim kamieniu. Zegarek mechanizmem Seiko. Krople nocnej rosy, kolejna seria biżuterii. Kraina mrozu. Też tutaj jest kamień biały topaz. Reszta to szkiełko. No i ta biżuteria, która mi się chyba najbardziej podoba, śnieżne kwiaty w kolorze różowego złota, inkrustrowane różowym kwarcem i szklanymi kryształkami. I jej wyrafinowana forma oddaje piękno kwiatów okrytych woalką lodu. No, ta chyba mi się najbardziej, ta, ta biżuteria, ta seria, seria najbardziej mi się podoba. Gdybym miała coś kupować z tego katalogu, to chyba to, to chyba właśnie tę serię.
Też mi się ta seria podoba, ale mniej niż tamta. Z ametystem. Ja bardzo lubię ametyst. To też jest ametyst. Ten pierścionek mój jest ametystem. Pokazywałam Wam już. Mam jeszcze kolczyki i wisiorek. Ta mi się chyba mniej podoba seria ze złotym obsydianem chyba, tak? Obsydianem. Zegarek. Odporna na zarysowanie, odporne na zarysowanie szkło szafirowe. Tutaj mamy z kolei taką jeszcze biżuterię. Ta też jest bardzo ładna. Znowu granat w takiej formie. No i broszki. Całkiem zobaczcie, jakie ciekawe zapięcie tej broszki. Zapięcie, no miejsce, umiejscowienie tej, tej, ale nie wiem, czy to by było wygodne tak na rękawie nosić, ale oryginalne bardzo. No sowa też jest ładna, bardzo ładna. I ponoć broszki będą, nie wiem, czy teraz są modne, czy będą modne. Ale taka zapowiedź, że te broszki wracają do łask, gdzieś tam taką zapowiedź wyczytałam. I to jest niebieski topaz. Tutaj te oczka chyba. No. No dobrze, słuchajcie, to tyle, co na was, dla Was dzisiaj y, przygotowałam. Dziękuję za uwagę i do następnego razu. Do widzenia.